Witam bardzo serdecznie.
Ja również.
E, Dzisiaj chciałam Wam przedstawić panią Zdzisławę, e, która przychodzi już do mnie od kwietnia.
Tak. Zgadza się.
E, Zapisała panią, e, pani córka wraz z wnuczką i właśnie e, opowiadały, że najbardziej zależy jej, właśnie im zależy na pani. Natomiast wspominały również, że jest pani trochę sceptyczna, jeżeli chodzi o wizytę u dietetyka.
Tak.
Czy to prawda?
Prawdę powiedziały.
No właśnie.
Bo ja nie wierzyłam w to, że mogę schudnąć.
A no właśnie. A tu się okazało, że idzie to pani bardzo ładnie, ponieważ schudła pani dziesięć kilogramów.
Mhm.
To jest naprawdę bardzo dużo, ale przede wszystkim zmieniła pani swoje nawyki żywieniowe.
Mhm. No tak.
E, proszę mi opowiedzieć, w jaki sposób się pani wcześniej e, odżywiała, a jak to wygląda teraz?
No wcześniej to tradycyjnie, jak, jak wygląda nasza polska kuchnia. A po zmianie, no to wiadomo, że te posiłki są bardziej dietetyczne, częstsze i takie regularne.
E, A jakie największe zmiany tutaj pani widzi w sposobie żywienia? Czy wcześniej na przykład, no bo wspominała pani, że takie były tradycyjne polskie. E, czy to były smażone posiłki?
No były smażone, nie, nie zawsze, ale bo ja ze względu na swoją chorobę też unikałam smażonych, bo mam, y, choruję na taką przewlekłą chorobę. Więc ze względu na chorobę unikałam smażonych i tłustych, niemniej jednak y, czasami się skusiłam.
No właśnie. I masa ciała stopniowo rosła.
Tak, tak.
E, co jest jeszcze pozytywne? Wprowadziła pani aktywność fizyczną.
No tak.
I jest pani świetnym przykładem, że można zmienić tak naprawdę i sposób żywienia, i wprowadzić aktywność fizyczną w każdym wieku.
Mhm.
Że wiek nie jest przeszkodą.
No nie. Jeżeli człowiek nie jest ograniczony fizycznie, to można trochę sobie na sw- miarę swoich możliwości poćwiczyć.
E, Ja tutaj z, wizytem, z wizyty na wizytę widzę ogromną metamorfozę, e, przede wszystkim w tym też, w jaki sposób się pani czuje. E, I pierwsze wizyty właśnie było widać, że jednak jest takie, no o, bardziej jest pani taka ociążała, prawda?
No przedtem mm, bardzo ciężko było mi się poruszać, bo jednak byłam otyła.
Mhm.
Mm, Również ciężko było mi oddychać.
No właśnie.
No bo wysnuwając wnioski z tego wszystkiego, to miałam bardzo obciążone te narządy wewnętrzne tą tkanką tłuszczową.
Tak, też był ucisk na przeponę, prawda?
Tak, i, i no, problemem było wejście po schodach y, dla mnie. W tej chwili nie jest problemem.
Właśnie.
Tak jak pani...
Także ró- różnica jest kolosalna. No ale chciałabym jeszcze trochę schudnąć.
No oczywiście, my tutaj będziemy działać <laughs> dalej. Jak to mówią, apetyt rośnie w miarę jedzenia.
<laughs> Właśnie.
I pani naprawdę tutaj jest wzorem do naśladowania.
Mm, dziękuję.
Często słyszę tutaj w gabinecie, że na przykład, nie wiem, ktoś ma sześćdziesiąt lat i już mówi, że na pewno już wiek, nawet niektóre osoby, które mają pięćdziesiąt lat, twierdzą, że już nie są w stanie schudnąć, bo na pewno metabolizm jest wolniejszy. No po części jest tak, że ten metabolizm spowalnia.
Mhm. No tak, bo to wiadomo, maleje z wiekiem.
Dokładnie, ale no przede wszystkim to nasz styl życia wpływa na to, jak się czujemy i właśnie jaką mamy masę ciała.
Mhm. Mhm. To prawda, że córka nalegała nawet wcześniej, ale ja podchodziłam do tego sceptycznie, bo uważałam, że no nie prowadzę jakiegoś takiego tłustego trybu życia, więc y, nie powinnam y, tyć, bo i moja choroba, i moje leczenie też przyczyniało się do, do tycia, więc winę zwalałam <laughs> bardziej na leki niż na to, że się źle odżywiam.
Dokładnie. Tak.
Ale jednak okazało się, że można trochę inaczej.
Dokładnie, chociaż no, w Pani przypadku, ponieważ no, Pani brała duże dawki sterydów, więc to też na pewno przyczyniło się do tego, że masa ciała wzrosła.
Mhm. Tak, tak, tak.
Ale pomimo tego, że te sterydy są chociaż na mniejszy, na niższym poziomie, ale jednak cały czas Pani je bierze, to zmieniając nawyki żywieniowe, nawet w takim przypadku można zredukować masę ciała.
Mm. Mhm. No tak.
Pani jest akurat też w trakcie leczenia biologicznego, więc tutaj też tą poprawę widzi Pani też nawet w swoim funkcjonowaniu, tak? I, i to też jest bardzo pozytywne.
Mhm. Mhm. Tak.
Więc ja naprawdę gratuluję Pani z całego serca. Oczywiście nie kończymy, idziemy dalej po dalsze efekty.
Mm. Nie, nie. Na razie, na razie nie rezygnuję, <laughs> bo efekty są zachęcające.
Nie! <laughs> Dokładnie.
A jednak wizyta u dietetyczki mobilizuje. Chce pani?
No tak, bo z wizyty na wizytę jednak jest analiza składu ciała.
Tak, ale, ale wiem, że muszę przyjść i głupio by mi było <laughs> po, przyznawać się do błędów.
No właśnie. Pani to jest naprawdę bardzo rzetelną osobą, jeżeli chodzi o, o, o dietę.
<laughs> No. Mm. Mm.
No dieta jest oczywiście dostosowana do jednostki chorobowej, więc jest dużo gotowanego, a pomimo tego no ta masa ciała też właśnie spada.
Mhm. No tak.
Więc ja Pani gratuluję
Ja również dziękuję i dobrej współpracy <laughs> i dobrych efektów, bo to i z jednej strony, i z drugiej.
i do, do usłyszenia, do zobaczenia. No dziękuję bardzo. <laughs> No właśnie, tego dokładnie życzymy sobie nawzajem.
<laughs> No właśnie.
<laughs> Więc dziękuję bardzo.